Cześć. Światło jest. IVECO dzisiaj na serwis wjechało. I tak. Tu mamy klamkę. O. Znaczy to, ta klamka to jest urwana już od zimy. Czy tam od wiosny, nie wiem. Nie. O, już dawno temu. No i włącznik tutaj ten kierunki to muszę zmienić, bo gdzieś na dziurze podskoczy, to wycieraczki same się włączają. Części mam. Klamka. Włącznik. Mam nadzieję, że to tutaj tymi kostkami będzie pasować wszystko. <clears throat> Dobra, teraz co? No właśnie, co teraz? Krzyżakowy i jakiś sobie płaski. A, dobra, taki. Pierwszy ten włącznik tu zrobimy. Kurczę, wjechałem nim teraz z dworu, bo stał tam pod folią na tym hangarze. Co, tu nie ma śrubki? <clears throat> O, sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy przejechane. Nawet nie widziałem, kiedy to się stegowało. No, te plastiki to też już takie zużyte tutaj, popękane, ale jakoś to <clears throat> mogłem wczoraj wieczorem tutaj go wstawić. To by miał trochę cieplej, bo tak to zimny. Siedzenie zimne. U nas, aha, tu nie ma śrubki. <clears throat> Dzisiaj koło zera było. <clears throat> A wycieraczki, tutaj to mówię, to gdzieś na dziurze samochód podskoczył i albo kurde ten na przerywane się włączyło, albo na jedynkę i sobie chodziły i wyłączyć tego nie szło. Trzeba było góra dół, góra dół tym włącznikiem pokręcić, poruszać. Kierownica, mam nadzieję, że zejdzie, bo ja ją kiedyś tutaj zmieniałem z tej starej, znaczy ze starego modelu na nowy. Dobra. Ten dolny mamy odkręcony. O. I jakiś klucz by trzeba tutaj do tego. Hmm, hmm, hmm. dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, nawet nie wiem, co tutaj jest. O kurczę. dwadzieścia dwa, zobaczymy. A, większy. No dobra. Pokrętło, tak myślę. Czy tym się zapiera, czy sobie wziąć klucz ugarowy. A, poszło.
Tu nie ma podkładki żadnej. <clears throat> A, tu jeszcze ten plastik został. Tylko go, kurde, nie wyciągnę chyba, jak kierownica jest. O. I możemy teraz tam po angielsku jeździć. I co, nadal nie wyjdzie? No to lipa. Tutaj stacyjka przeszkadza trochę. Ach, na bok wyszedł. I dobra, co tu teraz my mamy? Można by to też śrubokrętem zluzować. I to dobra, gdzie to teraz, kurde, się do tych kostek tu dokopać. Gdzie to tam? A tam jest gdzieś. Wiecie co, na chwilę kamerę muszę ściągnąć, bo to muszę zanurkować z głową sobie lampę jakąś postawić tu do środka przenośkę. A jak fajnie one tutaj wytarte. Dobra. Muszę poobcinać, tam są trytytki i ten. I kostki się tam dokopać gdzieś. No i sytuacja ma się tak. Kurde, wszystkie te z bezpieczników. Prawie wszystko muszę powypinać, bo to są, kurde, na samym dole te kostki. A zamki do wypinania kostek są akurat od tej strony. Że jednak trzeba wszystko wypiąć. Myślałem, że już teraz dojdę do... Dobra, to jest od świateł i kurde, i tamto. Ach, tam żeby to... Całą instalację trzeba było wypróć, ale z drugiej strony to mi się podoba, że fajnie tutaj w skrzynkę wszystko można poupinać, poupinać. Dobra, i teraz... Kurde, który jeszcze to tam idzie? Ten tu. No, może jakoś kurde go wydostanę. O. I mamy to na wierzchu. Gdzie mam ten włącznik teraz? Aha, na stole. Kurde, w tym nowym to zobaczcie, jak to perfidnie tutaj na opaskę zaciągnięty kawałek tego. A w samochodzie mam do obcinania. Kurde, z nożami się go nie zabezpieczy, nie zakręcę, to nie obetnę tego dziadostwa. A już myślałem, że jakaś rzeźba i to bezpośrednio, mówię, gdzieś tam w bezpieczniki wchodzi. Tu patrzę, gdzieś wodą zalane było, bo zardzewiała ta kostka. Ale woda to się może stąd tutaj lać. Tu nie ma takiej gumy na kurde, o nie będziecie widzieć, bo tu co do kabiny wszystko wchodzi. <clears throat> No dobra, popróbujemy z tym tam na dół. Kurde, jeszcze gdzieś sprężyny od sprzęgła się wpakowało wszystko. Dobra, teraz ja mam krzyżakowy śrubokręt. <clears throat> No co jest do jasnej, ciasnej. Już się okaże, że co inna średnica, to ma przecież luźne. A na rurę. I hu hu. <clears throat> A, same komplikacje. Tu mamy czterdzieści około. Tu mamy czterdzieści. A tu mamy trzydzieści siedem i pół. No to trzeba będzie na siłę to jakoś <clears throat> zapakować. Co za żłób to kurde na ten. Nie ma w środku nic do podparcia, a skręcił jakiś kurde opaskę do końca i... A ludu. Czekajcie, opaska pójdzie w tą stronę, to sobie ją później może tutaj zaciągnę do góry, do tego podciągnę. O i teraz, teraz to to wlazło. Dobra, i opaska też jest na miejscu. Tam jest takie nacięcie, że to tak ma stać tutaj, dobra. No to co? Trzeba zapinać z powrotem, tylko muszę sobie coś tu pod nogi przynieść, bo miałem taką gąbkę od ryb od tarła, ale ona mokra i kurde kolana trochę mokre. Dobra, idę coś szukać do tego. Do klęcznik jakiś tutaj. No i dobra, możemy to... Aha, ja tutaj latarkę sobie wyłączyłem. Jakoś teraz to poupinać z powrotem trzeba. Tu patrzę, kurde. Przewód jakiś. Kawałek wystaje, za bardzo izolacja ściągnięta. To było tu. To było tu. Teraz co było dalej? No właśnie. Jak to było? Dobrze, że sobie zdjęcia zrobiłem. Gdzie tu u mnie zdjęcia są? Dobra, tamte mamy. Niebieskie idzie. Szeroka niebieska idzie tu. I dwie te małe, czarna i biała. Aha, a tam jeszcze coś, jakaś czarna, kurde, taka. No, to się kurde z tym pomieścić to. Dobra, i teraz... A, tamte są... Aha, czyli tam było to wolne. Tu. I tu.
Teraz żółta idzie tu. Jak to tam kurde poprzekładane jakoś, że naciągnąć tego nie można. I zielone. I szare. A tamto, no dobra, a tu kurde, co to by też było tyle wolnego tam? A właśnie. Raz, dwa, trzy. Uff, chyba tak. Niebieskie. No i tu mamy, dobra. Tu zapniemy. Tam widocznie nic innego nie było. Teraz tak. Te dwa muszę wcisnąć jeszcze tutaj jakoś. Ale one sztywne. No, inny klucz. No to nie tamta, to ta dziesiątka musi być. <clears throat> Nawet nie wiem, co tam widzicie. Może coś tam widzicie, ale... No dobra, bo to jeszcze coś przekręcę. <clears throat> Aha, to bym sobie tu od razu mógł dokręcić. Albo później dokręcę, bo się muszę z tym tutaj teraz ułożyć z powrotem, tak jak było. <clears throat> Chociaż to jest i tak tutaj mówię połamane. <laughs> No właśnie. Wtedy jakoś to bardziej tutaj pasowało. Ła, jeszcze kurde. <clears throat> Łokciem w ten w klucz się zaparłem. O właśnie. To coś koło tego było. Że tam i tak nie ma ucha, żeby się z tym dokręcić. To będzie tak jak było stać. O, tu najwyżej tam mogę trochę.
Wszystko tutaj potrzaskane, połamane. Niedobrze, ale dobra. <clears throat> Podłączę akumulator i zobaczymy, czy to wszystko będzie tutaj żyć. No to takie kurde te włączniki. O kurczę. Omega trzy. Jak do tej pory to wszystko działa. I jestem zadowolony z tych akumulatorów. Dobra, klucz w sumie tu gdzieś zostawię. W razie coś by tam <clears throat> zaczęło dymić. Dobra, na ręcznym mam kluczyk, gdzie jest tu? Dmuchawa chodzi. A, a nie ma tego na tamtym starym. Kurde, jak to tutaj wszystko lata. Na tym starym też nie było tego. No, światła są. <clears throat> Aha, jeszcze wycieraczki trzeba zobaczyć i... A, przymknę klapę i sobie wycieraczki od tego. Klucz w kieszeń. No właśnie, szedłem wycieraczki podnieść. I co teraz? Przerywane są. Dobra. To teoretycznie tu można skręcać. Później te dół poskręcam. To nie wiem, co tutaj jakieś kostka wystaje. Od czego to tutaj jest taka? Aha, to może być jakaś tutaj, bo... Dobra, to jeszcze muszę wykręcić tą stronę deski.
I zobaczyć. No, bez tego, bez kluczyka to nie ma świateł. No nie ma kurde tego. Ale na starym też nie było, to <clears throat> podejrzewam, że to nie wina włącznika. Imbusy. Telefon do kieszeni. <clears throat> Kurde, tu przecież mogę sobie ten stolik podnieść. Co to będzie? To jakiś taki... No za dużo. Bo tu nie działa yy, podświetlenie, że nie wiem co jest ten, ale patrzę, tam jakaś kostka <clears throat> spod deski wisi. Chociaż ona mi trochę taka za duża jakby na... Reszta zegarów działa. Hmm. Tu wszystko jest podłączone. Tu jest jakiś wolny przewód. Ale gdzie on tu ma iść? Czy nie ma tu iść, to nie wiem. Nie ma miejsca dla niego. Też jakiś kurde taki piorun, wie co tutaj jest. Ale tu mówię, tu wisi jakaś kostka i nie wiem do czego ją tutaj przypasić. Ła. Dobra. Niepotrzebnie to wykręciłem. Bo tak to wszystko działa. Tutaj i obrotomierz, i wskaźniki. Ale no mówię, brakuje tylko tutaj, ale to może... No właśnie, było wykręcone, mogłem zobaczyć, bo to może gdzieś tam jakaś ścieżka się odlutowała, czy co. Spryskiwacz działa. Kierunki są. No i to resztę też mamy. Dobra. Teraz to jakoś ten plastik tu. Ten wchodził tu jakoś od boku. Kurde, którędy? Nie. Inaczej jeszcze spróbuję, tylko gdzie mam śrubokręt? Tu.
A właśnie, to musi przecież tu w środek mi wleźć. Nie na zewnątrz. O. I teraz będzie dobrze. Bez tego mocowania się tam jest w tej przegródce. Kabel, dobra. Dobrze będzie tak jak teraz. <clears throat> Dobrze. Jakieś te opaski to bym tutaj gdzieś upiął. Może tego. Tylko gdzie, do czego? Tu przez nic nie ma miejsca. Dobra. Tam go będzie trzeba. Zawsze w drzwiach jeżdżą. <clears throat> Kurde, małe jakieś takie. Sobie klęknąłem tak z rozpędu. Na beton, a siedzenie do tyłu. A teraz gdzie to przełożyć tutaj ten wąs od opaski. Cicho, cicho, bo tak będzie. No i dobra, to już tutaj z boku jest. Tam patrzę, ta deska kurczę od tego jest urwana, mocowanie ma. No dobra, lepiej nie będzie.
Tak teraz myślę, bo nie popatrzyłem, czy ja kierownicę miałem prosto, jak ją ściągałem. O, mniej więcej koła prosto stoją. To już nie ma więcej śrubek są. Chyba, chyba tak. I tu jeszcze jedną, tylko tu bym musiał z podkładką i... Aha, bo tu nie było, dobra. To idę. Idę jakiegoś wkręta. A gdzie ja mam? Aha, wkrętarka chyba została w samochodzie wczoraj. Same długaśne. Dobra, weźmiemy. No. Takiego do regipsów. No chodź tu. On będzie za długi, kurczę, takiego kruciaka. I jakąś podkładkę poszerzaną. Bo jest tam przez tą osłonę przeciągnięte w ogóle. Nie ma tego. Piątek nie będę miał, szóstkę damy. O. I też się będzie trzymać. O. Mm. Ruszam dźwignią, a cały ten lata. Ale tam jest opaska. Dobrze, zobaczymy, ile to pożyje. Patrzę, dobra, ten wielowpust. No dobra. To mi... A, to kurde. Dobra. Śrubka odpadła. To damy tak. Najwyżej będzie trzeba ten ściągnąć jeszcze raz kierownicę. A, będzie tyle. Kurczę, dobrze. Jeszcze raz, czy to wszystko kontakci.
Kierunki są. Krótkie, długie. A nie mamy, mówię, nie mamy, ale kurde, dokręcone na fest. A to wszystko tu lata. Jak świnia w patyku. Hmm, dobrze. To to by było. Teraz jeszcze to też się na dziurach otwiera. Więc ma się nie otwierać, jak to tutaj z tej strony zawias wyłamany. I tyle będzie. Tego tutaj będę musiał większego jakiegoś poszukać, ale to później idę na śniadanie, bo zapracowałem. Klamka. Klamka będzie robiona po śniadaniu i... No i chyba wszystko. Akumulator klemę dociągnąłem. Ale jeszcze raz zobaczę. To na zapamięci tu. Jest dociągnięty. I dobra, jak już mam otwarte. Teraz kiedyś trzeba zajrzeć, nie? Gdzie tu na miarkę? Aha, tu. Ech, oleju to jeszcze jest. <clears throat> W tym roku już zmieniać nie będę. No. Jest dobrze. Aha, jeszcze mógłbym zobaczyć. Z tej strony on ma od świec żarowych. E, taki tutaj, dobra. To sobie odkręcę. I, bo to i tak nie działa. A gdzieś, aha, tam jest. No właśnie, teraz kurczę, to było chwilę odkryte, jak tutaj kwiaty przestawialiśmy. Kamerę z głowy tylko ściągnę. <clears throat> Tutaj jest ta duża pompa H L dwieście. S trzysta dwadzieścia silnik, no i pompa. Pompa jest taka. Wlot jest jak wiadro do niej. Yy, na ramie takie sanie są zrobione. Ta rama raczej oryginalna jest taka, bo kilka takich widziałem. I co? Działa. Maksymalna wydajność czterysta dwadzieścia. czterysta dwadzieścia. Sięgnę tam do tabliczki? Nie sięgnę. czterysta dwadzieścia kubików na godzinę chyba. Tak jest. Kiedyś to na pstrągarni mieliśmy wodę, musieliśmy zawracać, no i to parę lat takich było, że latem co woda przeleciała przez stawy, no to woda była cofana, bo po prostu za mało tej wody było. Chodziła całą dobę, paliwo się tylko dolewało, nawet nie w ten oryginalny zbiornik, tylko od agregatu taki jak na tym P A T szesnaście agregacie zbiornik na nóżkach obok stał. Mało tego, kiedyś wał korbowy się urwał, pękł, już nie pamiętam z której strony, czy od strony koła zamachowego, czy tutaj od rozrządu. Mama do mnie zadzwoniła, że przyjedź szybko, bo pompa coś tłucze.
No to osiem kilometrów. Mam z podwórza na podwórze, zanim się zmontowałem, pojechałem, pompa ciągle chodziła. No i faktycznie już kurde taki ten huk wielki. Mówię, co jest? Wyłączyłem. Na odprężniku kręcę. A pompowała ciągle. Na odprężniku ciągle kręcę korbą. No idzie, ale tam jest taki jeden moment, że sobie klepnie. Ale później patrzę. Ja tutaj ten. Biorę się za kręcenie, a z opóźnieniem dopiero mi koło zamachowe <clears throat> reaguje. To mówię, kurde, a to wtedy też było potrzeba, żeby chodziła. No i wtedy musiałem zmieniać, rozbierałem silnik. Zmieniałem na wał korbowy z Andrychowa. Od razu dzwoniłem, żeby cały komplet przysłali. Wał korbowy był nowego typu z tą nową panewką, korbowód do tego, tłok i reszta zostało, no bo to było dobre i zresztą to kiedyś tam <clears throat> był ten silnik robiony, że mówię, to jest w pełni sprawne i w każdej chwili do użytku. Dobra, na razie.